Hej, dzieciaczki! Wow, jaki dzisiaj upał! A wy gdzie się tak spieszycie? Ach, rozumiem, ścigacie się! Uwaga! O nie! Lepiej zawiadommy Mavericka.
Ha. Ah.
Maverick, Milo i Mitch są w wielkich tarapatach. Max, Milo i Mitch ścigali się po plaży, kiedy nagle wpadli na wydmę, zakopali się i wtedy te wielkie kamienie ich zablokowały.
Mama, Ninama.
Dobry pomysł, poprośmy Mike'a o pomoc, ale gdzie on jest?
Uh, oh. Hey, mama.
Zatem jedźmy tam.
Hey. Ha. Ha. Oh, hey. Oh.
Zobacz, tu na moście, Maverick.
Oh. Uh.
Hej, Mike, Maverick potrzebuje twojej pomocy. A, rozumiem. Maverick, zobacz. Mike naprawia ten stary most.
Oh.
Uuu, to musi być wyjątkowo ciężka praca w tym upale. Oczywiście. Maverick, czy mógłbyś pomóc Mike'owi?
Oh. Hey, mama. Ba.
Doskonale. Dzieciaczki, Maverick potrzebuje waszej pomocy, żeby zdobyć swój klej w sprayu. Żeby mu pomóc, powiedzcie teraz klej w sprayu.
Me, me, me.
Na trzy.
Ba da.
Raz, dwa, trzy. Klej w sprayu.
Huh. Hey.
Haha, doskonale. Aha, mamy tutaj trzy brakujące elementy. Ciekawe, gdzie przykleimy ten element.
Uh-huh. Uh-huh.
Dobra robota. Okej, teraz przykleimy następny.
Tak, a więc został nam jeszcze tylko jeden.
Oh.
Świetna robota, moi drodzy.
Huh. Hey.
Dobra robota, Maverick. Dobra robota, Mike. Udało się wam. Okej, jedźmy teraz do Milo i Mitcha. Max, Milo i Mitch ścigali się na plaży, kiedy nagle wpadli na wydmę. Masz rację, Maverick. Dzieciaczki, Maverick chciałby użyć swoich dopalaczy. Pomożecie mu użyć super dopalaczy? W takim razie powiedzcie super dopalacze!
Hey.
Gotowi? Teraz! Super dopalacze!
Huh?
Maverick już tu jest, przyjaciele.
Hey. Oh.
To dobry pomysł, Max. Chłodzisz Milo i Mitcha w ten upał. Milo, Mitch, nie martwcie się. Mike jest już w drodze. On was uratuje. Zobacz, Mike, oni są pod tą stertą głazów. Pomożesz im? Ha? Czyżbyś wpadł na jakiś pomysł, Maverick?
Na na na.
Haha, świetna robota, chłopaki! Witajcie z powrotem na wolności!
Banana, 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 banana.
A co powiecie, żebyśmy wszyscy pojechali do Mavericka na milkshake'a? Okej. Wow, cóż to był za dzień! Do zobaczenia! O, jaki piękny, spokojny dzień w naszym mieście Monster Trucków! Marty, a ty co będziesz porabiał? Hmm... Hej Mo, robisz przerwę na lunch?
Hey, uh-huh. What?
Marty, to było bardzo niegrzeczne. Zobacz, co narobiłeś. Mo został porwany przez rzekę. Tak, Mo, trzymaj się drzewa. O nie! Będziemy potrzebować pomocy Mavericka.
Hej, Maverick!
Ha.
Proszę bardzo, już naprawione.
Ananam nomo.
Zobacz, co się stało. Marty zrobił psikusa Mo i ten wpadł do rzeki.
Ma, mam, binama.
Marty, pokaż Maverickowi, gdzie podział się Mo.
Amanao. Ooh.
Już dobrze, Mo. Twój przyjaciel Maverick zaraz cię uratuje.
Ha. Ba, ma, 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 banana. Hmm.
Dalej, Maverick, uda ci się. Mo, trzymaj się liny. O nie! Chyba czeka nas jeszcze więcej kłopotów.
Uff, przynajmniej Mo nigdzie już nie popłynie.
Ba da ba na na ba ba.
Trzymaj się, Mo! Co? Nie potrafisz pływać?
Banana, banana, banana.
<gasps> Mo!
Ooh.
Nie mogę uwierzyć własnym oczom!
Oh, oh.
Mo, jak ty się wydostałeś z wody?
Ah, mana, mama, binama, dilala.
Ktoś ci pomógł? Marty, to byłeś ty! Martiemu jest teraz przykro, że wciągnął cię do rzeki. Mo tak bardzo się cieszy, że ty i Maverick uratowaliście go. Jesteście prawdziwymi przyjaciółmi. Do zobaczenia, przyjaciele. Ciekawe, co będzie w następnym odcinku.